Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, w uszach dzwonię wam Yetem.
No co ty nie powiesz? I ja tu jestem, hahaha.
I Wojtas 222 i
Zetos.
Z 1, 2, 3.
Zetos.
Zetos 1, 2, 3. Dziś zagramy sobie taką mało znaną gierkę. Właściwie to będzie takie pierwsze wrażenia. League of Legends albo jakoś tak. Jest to taka gra strategiczna, kopia Doty, właściwie zrzynka totalna. I w ogóle właśnie zobaczymy, z czym to się je. Zagramy coś takiego, jak się nagrywa gra rankingowa, bo w tej grze możemy zrobić coś takiego, że gramy gierkę, dostaniemy za nią punkty i jesteśmy w jakieś tam miejsce w rankingu. Także no spróbujemy coś zagrać w tym kierunku. Właśnie. No może jakieś słowo od naszych ludzi, coś przedstawcie się albo coś takiego.
Dzień dobry, dobry wieczór, zależy kiedy to oglądacie. Ja być Wojtas, ja lubię grać Teemo.
Cześć.
Pod AP
Cześć,
To Ban
rzecz jasna.
Zetos.
Teemo.
No możesz zbanować, nie chce mi się nim dzisiaj grać.
A teraz niech się
Nie ma Teemo.
to Ban Jax. To teraz Zetos się niech przedstawi nam wszystkim.
Zetos. Mid player.
Promid player, ho ho ho.
Alex Itch po prostu, albo jakiś Ocelot.
No i kim kosisz na tym midzie?
W Saraku.
<laughs> A tak na serio?
Hecarim.
Nie, ja ci mówię na serio.
Ale tak na serio, na serio.
Lubisz Kasią Pają?
Brandzik.
Kasią Pają też nieźle.
To jak skoro koksisz Brandem, to Ban Shen.
Katarina.
<laughs> No można, można.
Nie ma Shena.
To oni, to są za ludzie, jak nie mają ani Teemo, ani Shena.
Ja bym sobie wziął Irelię.
Galio. Garen.
Garena można.
Garena nie, Galio prędzej. Albo bym się zastanowił. Dobra, daj tego Galio, bo czasu nie ma.
Leona. WW. A nie postaci nie mają.
Teraz chamsko zrobili, że nie ma tego Thornmaila.
Bo ja mówiłem, to są pierwsze wrażenia, my mamy mało postaci, jak widać przeciwnicy to samo. Bo w tej grze, jeżeli ktoś nie wie,
No, i ja mam prawie 60, no.
działa bardzo dobrze rozbudowany system doboru przeciwników na zasadzie ilości postaci posiadanych.
W zasadzie ilość postaci, a nie wygranych gierek?
Nie wiem, wygląda na to, że postaci Dariusz.
Mi się zawsze wydawało, że wygrane gierki.
No to wiadomo, jakie tutaj będą pyki.
Olaf? Rengar?
Teemo zbanuj. Teemo.
Rengar, nie ma Teemo.
Nie ma Teemo, ty pikniesz Teemo, Wojtek, masz szansę.
Mają?
A jest Teemo, dobra.
Nie.
No to ja nie wiem, jak ty patrzysz, że nie ma Timo, jak jest.
No, źle wpisywałem.
Pisał pewnie Tamo.
Albo pisał Timo przez I.
Przez jedno.
Czy coś ten deseń. Tamo.
Albo Timo przez I.
<clears throat> No.
Przez Y. Ty imo.
Tymo. Tymo. Don't pick Tymo.
Bałem się, że mnie nie wybierzesz. Garen. To kontruje Garena.
Ignite.
O Jezus.
O, Zetoś, weź Riven Style.
Co mam wziąć?
Riven może, nie wiem.
Nie.
Nastanie pokój.
Bo nic nie weźmiecie. Żadnej killi.
Okej, niech ci będzie. Tym razem się nie obraża.
A co ja mam wziąć?
O, może być Jayce. Weź coś.
Tradycyjnie Lux.
Nie, no dobra, ale to musimy mieć Rammusa.
Ups. Weź coś bardziej wytrzymałego, jak chcesz maga.
No to szybko, bo tu czasu brakuje. Cho'gatha.
Nie wiem, Mordekaiser, co tam chcesz.
Może być.
Może być, całkiem będzie dobre. <clears throat>
Może Master, o dobra.
Tymo.
Co na nich wziąłem? To będzie chyba Exhaust plus... Znaczy Ghost plus Exhaust.
Achry.
Ari Exhaust.
Driven.
Mówiłem ci, żebyś Rivenkę wziął.
No to... Wojtek, Wojtes, Rammus.
Rammus?
Rammus?
Ramos. Albo Nautilusa weź.
Teraz jest niefajnie, bo zlikwidowali na Thornmaila.
Albo Nautilusa weź.
Nie, Rammus, Rammus, Rammus.
Ale te ceceki Nautilusa. Ja lubię Nautilusa.
Nautilus?
Nie, nie bierz Shaco, bierz Rammusa.
No to bierz Rammusa. Chociaż Nautilus moim zdaniem byłby lepszy.
Do boju. Do boju.
Do boju.
Do boju.
Z Ignite'em?
Zaraz się pozmienia, synu grzeszny.
Bierz Exhaustka. Idę po DP.
Ja tu jestem.
Exhausta wziąć.
Wystarczy, że ja tu jestem AP. Idź pod AD Bruiser.
Jak Yetem kogoś skonsumuje, to morder. Ty Ghosta bierzesz? Nawet to jest flash Achilla. Mogłem wziąć WW.
<clears throat> Po.
Też by się nadał ładnie.
A Silence nie zatrzymuje W?
Chyba zatrzymuję, ale patrzę, jak oni mają raz, dwa, trzy, cztery ceceki praktycznie.
Jak cztery? A, Silent.
Zresztą jakbym to pewnie bym takim WW fokus tą całą zasraną Achri, ale... Achry, Achry, jak to się w ogóle wymawia?
Ari.
Achry.
Ari.
Achry.
Achry.
To się mówi Ari.
Lisica o 9 ogonkach. Czy tam 7? Nie wiem.
Takie są uroki, proszę Państwa, grania w Lola w trybie okienkowym bez ramki.
Nie pamiętam.
Tu, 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 tu. Tryb okienkowy.
Bez ramki.
Bez ram. A jakie są te uroki?
No to, że jak mam Lola normalnie na ekranie, to on mi się przesuwa na
Powiedz, kto kim gra.
To Taxi gra Garenem, Schmatzin gra Riven, a San Tsung gra Ahri.
ćwiartkę i widać tylko część.
No, kurde, trafiliśmy na Chińczyków.
Shang Tsung to chyba ten od Mortal Kombat.
Za to gra Jason i tym gra cho'gathem, Rammusem gra Wojtas.
Dla ciebie pan Wojtas.
Jak Shang Tsung to chyba ten od Mortal Kombat, jeżeli dobrze pamiętam.
Cel over.
Taka cięta riposta.
Więzienna siła.
So much heals.
Dobrze to przetłumaczyłem chyba tak. Za tłumacza nie będę robił, hech.
Boli mnie, boli, nie mogę spać.
<clears throat> No a ty burżuazja, srebrne rangi.
Chociaż do końca. Zmienię sobie tapetkę, żeby ludziom było ciekawiej, że coś się dzieje podczas ładowania.
Ja jestem ciekaw, kiedy ja dostanę tą fajną opaskę, taką czerwoną, taką na iste sprawy.
O nie, jakieś Pokemony, nie. O, to jest fajniejsze. O. Weźmy to schowajmy, weźmy to schowajmy.
Ja tam troszeczkę cię coś tam ściszyło.
Może.
Robimy FB?
Wait, bo ja tu muszę ogarnąć się. Dobra, ludzie, tutaj będzie mała przerwa i wrócimy, jak ja ogarnę ustawienia graficzne.
Że nie za bardzo, okej.
Okej, ustawienia graficzne ogarnięte, jesteśmy już na full ekranie. Czym tu zacząć?
Buu.
Może kupię Philosopher's Stone na początek.
Ale ja...
Buu.
Kupię. Nie grałem tym ścierwem na 3 na 3.
Cię kocham ich straszyć. Buu.
Wezmę Q.
Postójmy sobie.
Okej. Idę. Co my tu mamy? Ahri, Rivenka z Doranem, Garen.
Tańcząca...
Who top?
Ej top.
No who top?
Ej top.
Co ja nie? Boję się.
Lol.
Nie bij. Chodź tu, Zetoś.
To ja idę już na bot.
Zetoś. Co brałeś tamto na początek?
Eune Rockers versus Cell Power. I got the power.
Agato Power.
Czekajcie, wyskoczę i zobaczę, czy są.
No to zobacz.
Wyruszam na zwiat.
Nie w tą stronę. Zejdźcie, bo nie mogę podejść.
Ja sobie potańczę.
Dobra.
Dobra, chodź, Yetem Jetemowicz.
Nie ma.
Bo są już na bocie, a masz Ahri na topie.
Chodź, Yetem
Młokosie. No i...
Młokos.
Kradnij mi last hity, mor.
Mów starszy. Morons.
Kradnij mi last hity, mor.
Morlas.
O, takie dobre Q.
Czemu jesteś taki dobry?
Bo gram tym ścierwem pierwszy raz na 3 na 3.
Bo to jeden.
On 3 on 3. Pasma 3, mostą. O, trafiłem w nich obydwie. Ale nie mam last hita. Nie, mam jednego last hita. Szacun dla mnie. Kurde.
Co kuwa skaczesz? Co? Co? Jak fikasz, to znikasz. Wow, aż taki damage nie spodziewałem się.
To je Garen, on ma damage.
To ma damage.
A ma damage'a.
Fokusujemy Rivenkę? Dawaj go! Podrzut. A, jesteś słaby.
Ari idzie do was.
Chodź
Jesteś słaby.
Ari idzie.
ołtarz przejąć, bo ta Ari tu idzie. O nie, ołtarz dopiero za 30 sekund, to ona tutaj.
Gdzie jest Acher?
Dawaj, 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 dawaj.
Surprise, motherfucker! Dobra, zostaw, bo...
A, Sparta, Sparta, tu Sparta.
Dobra, bijemy.
Ich ma Achry Ignite'a. Wybijamy się?
No tak.
Kogo? Dobra, nie bij. Ała, ała. Bolało.
Ja stąd spadać. Co? Nie, kurde.
Niszcz ich, Zetoś. Wierzę w ciebie. Brawo.
To co?
Heh, ale cię zrobił, Bambo.
No i...
Jesteś taki dobry.
Jesteś taki dobry jak frytki z octu. A, udało się jednak.
<laughs> Już myślałem, że nie
Dobra.
Wywaliście się.
ogarnie i jej uciekniesz, no. To było głupie, daj się to w plecach.
Dobra, dajemy wszystkie fragi na Zetosa i osłona.
Mamy strasznie słaby pierwszy level. Szczególnie ze mną. Musicie czekać, aż będę miał szósty.
Będziesz coś robił.
No. Ten Garen plus Riven to jest totalny pierwszy level.
Totalnie dominacjon. Chodź tu, koksie.
Jestem taki mały, że... Taki mały, taki mały, taki chudy może zjeść bić cho'gatha.
Robić szurelkę?
Maybe. Może.
Dobra, chodź tu, tipsy możesz obgryźć.
O! A wiesz, że tutaj jest Garenosław i on niszczy.
Dwa wredny murzyn.
Przynajmniej w teorii.
Bij ich, Yetem. Dobrze. Dobrze, Yetem. Dobrze! Tak ma być. Tak masz ich niszczyć.
Ari nie ma.
Ale ono było na low. Nie przyjdzie raczej do was.
Aha, ty ją pobiłeś po prostu. Myślałem, że po prostu nie wróciła z bazy.
No dawaj w niego. W tą Riven.
Ojej.
Lecę do was.
Pięknie.
Czekaj, to tu się maksuje na tym siłę.
No, nie bardzo. Niby, że mogę rzucić jak za jak chcesz.
Ja też mam egzamin. Nie, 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 nie.
Dobra, cofnij.
Nie turetuj.
Patrz.
Nie ma co.
No cofnij je tam.
Cofnij się.
O.
Ona boli.
Ech, nyga.
Help me, nigga. I am not nigga. I am a Rammus. The power of college.
White power. I got the power! White power, white power.
The power of college.
The power of masters!
Dobra, lecę pod drugiego gold generatora.
Tak myślę, Tabi <clears throat> Ninja czy Mercury obuwie?
Ja biorę na początek Tabi. Wiesz, ty niby te 4 ceceki mają.
Ninja to Shen.
Ale ja chcę być jak Shen.
Ja wezmę Mercury.
Zatem kupiłem sobie Ninja Tabi. Jestem dobry.
Jestem taki dobry, że nie kupię poty.
Kupujcie ninja taby.
Dobra, nie. Ałałała, ałałała, ałałała,
A ja kupię Wits End.
Wow, wow, wow.
ałałała. Bolałem.
Wow, Rammus, ty masz fraga. Myślałem, że Zeto znowu będzie wszystko zabierał.
A widzisz, szlachta warszawska.
A, tak blisko.
O, Yetem, panie.
Zostaw mnie. O, takie lasty.
Patrz jaki poł.
Ojej.
Mówiłem ci? Kogo? Kogo fokus?
Nikogo.
Somebody help.
Dobra, cofnij. Koksie. Szlachta warszawska.
Daj mi polaskitować, tak chcę HP odnowić.
Leć pod gold generator.
Mam jednego. Drugiego mi się nie chce.
Won poszedł mi stąd, ty.
Won papes, faszelny. Oj, zginiesz teraz.
Okej, to był...
Oj, zginiesz.
Trollolo, trollololololo. Wbijamy się?
Lolo, oni biją.
On zginął teraz. Tamtąd patrz.
Nie, nie wbijamy.
Dobra, przejmą to nie ma co. Trzeba poczekać do szóstych. My ich na szóstych powinniśmy zniszczyć.
O, ja mam tak strasznie dużo man na tym czogacie.
<clears throat>
To ile masz?
Nie no, po prostu sram
Ile ma?
400.
skillami i jeszcze nie miałem coś takiego, żeby mi zabrakło many na skilla.
Idę ci tam pomóc troszeczkę, Zetos. I zgarnę też exp.
Nie wiem, czy to Hog, czy coś innego.
Masz Hoga?
Znaczy, Hero Hofferton chciałem powiedzieć.
O, Zetos, ty wiesz, że ja ciebie lubię i twój exp. Dankę?
Dobra, się cofnę po item z...
Co ty Yetem Jetemowicz kombinujesz?
Wezmę sobie Volt zrobię.
Wylk. Pomogę ci.
Nie!
Albo nie.
Cho'gath Jungler, oh yeah.
O, me gusta.
Mogę wziąć farmę na topie, dzięki.
Chodź, chodź, skampimy się tu. Zniszczymy tą achry.
Ona ci ucieknie na ulcie.
Albo przynajmniej zrobimy tak, że nie będzie miał ultu.
Ja już nie mogę tu wejść, bo minion nie widziałem.
<clears throat> Drake'a robię.
O nie, on robi Drake.
SS Mid.
Mid.
Okej, zaczęło się ucztowanie.
Gdzie?
Wow, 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 wow. Nie jedz ich. To ich boli.
Zaczęło się ucztowanie, kurna.
Ucztowanie. Powiadasz ucztowanie.
Kurna, chciałbym mieć Cho'gatha Gentlemana.
Ho, ho, ho. Zacna uczta wygląda.
Zajebista skórka.
Mam szósty. Chodźcie, zjedziemy ich.
Zaraz się kończy ten.
Dawajcie ich punkcik.
Chodźcie, przyjmujemy, przyjmujemy.
Nasz?
O, chodź, przejmujemy, przejmujemy.
Ja bym poszedł do ich.
No już.
Ale okej.
Aben Max Frame.
Mhm.
Powiedzmy tak perfidnie pokażmy im, że jestem tu za. Ej! To się nagrywa dalej, bardzo dobrze. Coś się stało. Coś się stało, nie wiem. Wywaliło coś z Facebooka, coś się stało. Coś niefajnego. No okej, dobra, jeszcze raz.
Gdzie co jest?
Już. Problem załatwiony.
Małe problemy techniczne.
Musiałeś Wojtek Skype'a rozłączyć?
Tak.
Nagrywanie mi siadło przez to. Będziesz płacił. Ojej.
Leci do Wasari. A.
Tu jest Garen.
Już tu jest, lol.
O, flesze tu jest.
Dobra, lecę.
Ja tu silencuję, robię co mogę i w ogóle.
Bijemy.
Ej! O tak, dobrze. Czekaj. Jest.
Brawo. GG Team.
Zaczyna się.
A ten głos, co słyszycie z tyłu, to mam mówić?
Jak tam chcesz. To jest mistrz z Reala.
To jest mistrz Ezreala, który nie gra rankedów dlatego, żeby dzieci nie dołować, bo by wszystko wygrywał.
Tak.
Tam.
<laughs> Mistrz z Reala i ostatnio aż.
Imienia jego nie wolno wymawiać.
Ale można powiedzieć, że ma imię dla tych mądrzejszych, albo tych, co lubią sobie googlować, że ma imieniny 30 października, tak? Dobrze mówię? Nie, coś źle mówię. <laughs> Chyba.
Nie wiem, nie znasz się na imieninach po prostu.
No. Nie znam się.
<laughs> The fuck?
Się śmiał.
What is shit?
To syn nie wie kiedy imieniny. Wstyd, obciach. Chałturnik. To jest oszołom. To się nazywa syn. Uj.
Zdrajca.
Gorzej niż zdrajca. Mormon.
Tak.
Uciekaj, człowieku!
Uciekaj! Na co czaisz? Drżyj jak szalony. Gdzie się wracasz?
Jestem za dobry, by uciekać.
A, za dobre, kurde. Żyj.
Jeszcze ich tu zniszczę, zobacz.
10 sekund do ulta, wait. Będziecie mogli
Okej.
Okej.
Ja mogę wyjeżdżać pomału.
300 damage'a.
Wjeżdżać.
Wyjeżdżamy w nich?
Czekaj, bo to autostrada się buduje na euro, czekaj.
Ja chcę wyjechać na moim zacnym kółeczku.
Dobra, mam ulta, tylko nie wiem, czekać czy zjadać miniona.
Czekaj chwilę. A nie, oni poszli na topkę, jak możesz
Mogłeś gryźć,
Dobra, to zjem miniona,
jeszcze możesz
gryźć.
cofnę się do bazy.
szamać.
Chociaż nie.
Przecież nie, nie lubię.
Ja Frozen Hearta składam, jeżeli ktoś jest zainteresowany.
Frozen Hearta powiadasz?
No.
A składam oczywiście mój ulubiony item, czyli Egidę Legionu.
Armorkę.
To mogę też złożyć Egidę.
A to w ogóle jest coś...
Dwie egidy? To się kumuluje?
Tak.
To chyba tak jak
Chyba.
Pewno?
Bota, nie?
Tak.
A tak w ogóle Wojtuś... Jest jakiś odpowiednik tego, Thornmaila tutaj, czy jest usunięty na stałe?
Chyba usunięty na stałe, ale zaraz sprawdzę.
No bo
Ostatnio nic takiego tu nie widziałem.
zazwyczaj jak usuwa jakiś item, to daje jakiś zamiennik, który po prostu...
Wiesz, on jest po prostu tylko usunięty, nic tutaj takiego po nowym kształcie i wyglądzie nie widzę niestety.
Aha. Bo zazwyczaj jak usuwają, to dlatego, że to jest item, który nie pasuje do stylu mapy.
Smutno.
Tylko zbyt wolny.
To jest normalnie... To tutaj ten item to był Mordor. Ej, czy oni przypadkiem robił tego bossa, tego pajączka
Nie, bo Ahri
Nie.
zajączka?
jest.
Za mały level. Dawaj.
Ojej. Ojej.
Oj, to ma...
Aha.
No żeś się zwalił, chłopcze kolorowy. Won poszedł.
Dobra, cofnę po item.
Jezu.
Nie po jetemy.
Cofnę po Yetem.
Farmazony.
Kupuj jetemy, bo to dobre.
Cofnę po Yetem, czekajcie.
Kupujcie jetemki.
Kupujcie jetemki, kupujcie je teraz, kupujcie je, klikajcie w reklamy.
Ej, chodźcie tu zaraz.
To w ogóle co oni ci widzą.
Biegnę już.
To jest dobry gracz. Nie, nie, nie dajemy im tego, czy dajemy?
Nie oddajemy tego teraz.
Dobre Q.
Teraz bijamy, nie oddajemy im tego, ej.
Robijamy, nie dajemy im.
10 sekund do ulti.
Come on, everyone.
To zła kobieta była.
Ultimate skill. Bromacja.
Chodźcie tu.
Dobra.
No fuck you, bitch, bijacz, łysy ty.
Gdzie ty jest?
Tutaj jest Garenosław. Dawaj, podrzuć się, koksie. O, dawaj, fartuś.
O ja.
Krzycz! Dobra, może być.
Ginę! Albo nie.
Nie.
Naj!
<laughs> O, panie. Dobry snajping.
Przejmujemy tu.
Dobra, weźcie to, ja wezmę to tureta.
Dobrze, milordy.
Ty wiesz, że możesz się tak zacnie recallować.
Dobre zagranie.
Kaluj się już. Od samego początku możesz się recallować.
Nie, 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 ja raz tak robiłem, zabrakło 2 sekund.
Jeszcze ktoś tam chwilkę odczekam i...
No tak, trzeba chwilkę odczekać, ale ja wolę więcej niż chwilkę odczekać, bo z matematyką to u mnie kiepsko. Tą prostą matematyką. Funkcję paraboliczną bym wyliczył, ale takie proste 2 plus 2 to już mam problemy, muszę na kalkulatorze.
No tak jak mój kumpel. Dodawać, dzielić, mnożyć, pierwiastkować, wszystko to umie. A padł na dodawaniu.
Na próbnym.
No. Tak samo ja.
Co z niego zwyłem.
Wszystko, wszystko zrobię, wszystko. I logarytma ci policzę. I wyciągnę pierwiastek przed nawias. I...
Ale na dodawaniu już padniesz.
No ale jak będzie 2 plus 2, to ja napiszę 5 i... Ojej.
<laughs> Zostaw mi Wolfy, I need level. Możesz sobie tego małego wziąć, jak ci jesteś głodny.
To mogę zjeść.
O, proszę bardzo.
Lubię jeść.
Smacznego. Troszeczkę spóźniony, ale...
Dziękuję.
O, Zetuś, przejdź punkt.
Ho, ho, ho. Wyborne. Albo taki w ogóle żarcik wchodzi tego, że Magda Gessler.
Żarcik, kosmonaucik.
Niszczymy ich.
Raven, Raven, Raven.
Raven?
O milordy. O milordy.
Taka postać Raven.
Bierzcie te kile.
Bieraj po prostu, a nie czekasz.
Dobra, nieważne.
Trollolo.
Ale ja to zabiorę już.
Trollololololo. Trollololo.
Żebym zabrał. No.
Trollololololo.
Bierz to, dobrze.
Kurde, no.
<laughs>
Ja to wezmę, ja to wezmę. Wziął. Ulta nie miałem, no. Dopiero teraz mam, to zrobiłem.
To było dobre.
Laker, heal, omega no. Omega no, laker, report it, no, laker.
Aż se Rammus z was zwył.
A jak się Rammus śmieje?
Rammus się fajnie śmieje. I fajnie mówi okej.
O kur...
Yetem.
O
Yetem, ostatnio urosłeś.
No widzisz. Tak te dzieci szybko rosną.
Jak te czogaty szybko rosną.
Poczekaj tylko, jak będę miał 16 level, to zobaczcie ten wzrost. Jak z 15 na 16 skoczę.
W krzaku się nie zmieścisz.
To wiesz. Pamiętasz, jak robiliśmy ten trik na Dominionie?
No, no, no.
Cho'gath, full stacki, 18 tam 16 level, że na maksa ult, tarcza burzy i Lulu ult. Pogadali, nie?
I jeszcze ten skill.
No i jeszcze te, no właśnie, skill.
Jak to się...
To normalnie wychodził z od takiej tej alejki, to tutaj to Tau zajmował.
Perfidne to było.
Kolczuga krwawej władcy, bo nie ma...
Chodź, Yetem Jetemowicz, ty mój wielki czogacie.
Nie, nie, kupię sobie
Ej, chodź, Zetoś, ona tu idzie.
Soulfire'a kupię.
Ta Achry. Chcesz w nią?
Nie, na razie. Nie, nie, nie.
Okej, cofamy.
Kurde, ale jednak żałuję, że nie udało się nagrać tego epickiego game'a pierwszy.
To ja może powiem taką zabawną historię dzisiaj, co mi się w szkole przytrafiło.
No.
A sobie po prostu tak sobie na lekcji siedzę na matmie. Taka zmuła jest, no, totalna. Sobie tak o.
Jak to na mapie?
I zgadnijcie, co do mnie powiedziała babka.
No.
Proszę wyłączyć tę muzykę. <laughs> Cała klasa se wyje.
To ja powiem taki żart na maturze próbnej.
Proszę wyłączyć muzykę.
Babka mówi do wszystkich, zanim zaczniecie pisać, proszę wyłączyć telefony. A kolega, to nie telefon, to smartfon.
Ej, wbijamy się w nich. Yetem, are you ready?
I'm ready to order. Uuu, biegnę!
O ja.
Ja chcę was zjeść. Na śniadanie,
W wodzie jesteś.
A oni mnie fokusują.
Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Chodź, chodź do nas, chodź do nas.
Zjem was na śniadanie i przegryzę Garenem.
Ja cię ochronię.
A nareszcie pomyśleli.
Ojejku. Boli to. To boli.
Yetem. Double kill.
Nie będzie double killa.
<laughs> Fuck you. Yetem, jesteś szybki.
Gryź.
Brawo, jeszcze teraz Garen.
Budum.
Gdzie jest Garen? Nie podaję te punkty, po prostu im zabiorę po prostu farmę i wezmę. O, tu jest Garen. Siemka.
Robi golemy.
Zabijesz go.
Użył Q.
Wierzę w ciebie. Masz ulta. Nie, nie masz ulta.
Nie mam. Gdzieś 16 sekund.
Jayce, masz ulta. Szybko ci się załadował. Hech.
Hihi.
Hi, hi, hi. Hua, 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 hua. Hua, hua, sucha buła.
Ho, ho, ho! Wyborny, osiemka.
Cofnij do mnie, do mnie, do mnie.
Dlaczego nie masz tego... Yetem, dlaczego nie masz tego skina do Cho'gatha, Cho'gath Gentleman?
Bo jest za drogi.
Ty powinieneś go mieć.
Ale jest za drogi. Weź tak pożycz mi...
Ty zarabiasz.
Ty zarabiasz, dokładnie.
Pożycz mi...
Pochwal się, ile żeś zarobił przez 3 miesiące.
Przez 3 miesiące na YouTubie zarobiłem po prostu... Czekaj, nie wiem, czy mogę powiedzieć, czy moja umowa to utrzymuje. Ale powiem, że w ciągu 3 miesięcy zarobiłem tyle, że mi starczy na...
Dwie gumy dorzuci.
Nie, więcej, więcej.
Lizakiem.
Żem zarobił...
O, tu jest Achry. Cześć Achry, jak tam życie?
Żem zarobił 7 euro w ciągu 3 miesięcy. Jakoś tak.
Dawaj, ultuj! Ultuj! Ultuj!
Bij tego mormona.
Mormony wy łyse ścierwojady.
Mormony, I like you.
Bu!
Ale ładnie wbiłem ich.
Lol, coś mi się ścięło. Dobra, ja się cofam.
No nie, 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 to ja chcę ją zjeść.
Mało HP. Stankowałem tyle, ile mogłem. Dalej Sanctum.
No ja chciałem ją zjeść.
Weź ją, bo on ma będzie miał ulta.
Jayce, nie...
Tam jeszcze Garen jest?
Masz cooldown na ulta, czy co?
Spokojnie, fokusuj się na mnie.
Dobrze.
Już go chciałem jeść.
Proszę bardzo. Dla mnie możesz go wcinać.
No.
Ja mam za mało... Nie, cofnijcie się, cofnijcie się. O nie, mi na przeszpiegi. Dziadu się wredny.
Dawaj, idzie cof.
Może coś puszniemy, bo tak się bawimy z nim, bawimy.
No cofka, cofka. No możemy pusznąć dół. Tylko weźcie się, cofnijcie, kupujcie jakieś tam sprzęty, osprzęty i te inne.
Brawo, Yetem, krzyczysz na miniony.
<laughs> Ten flash.
O nie, biją Yetema.
No nie, zginę.
Rammus na ratunek.
Rammus nam idzie.
Zginę zaraz.
Rammus idzie.
Pora umierać. Tak to mówią.
Poromie.
Never. Chodźcie tu.
You don't! Chodź tu, kuwa. Chcesz achry? Okej. No, dobry gra.
Zabij to.
Przeciwnik pokonany.
Co kuwa? Co?
Dobra, nie bijmy to.
Taki dobry jesteś?
Dobra, dobra, padnie.
Przeciwnik pokonany.
Gdzie?
O, zobacz jaki. <laughs>
Okej.
Nigdy.
Taki dobry człowiek. Rzucę spina, będę biegł wolniej. Znaczy szybciej. Nie, odwrotnie.
Drużyna zniszczyła
Tak jak było w Jak się ten film nazywał? Sarnie żniwo.
No to koniec tej gry.
No i to jest zwycięstwo, proszę państwa. Tak się gra w tę grę.
Ramusem.
Bardzo ciekawa gra.
Jak cholera.
To może jakiś Wojtek powie jakieś trzy słowa.
Pieniądze.
Jeszcze dwa.
Pieniądze. Kasa.
Teraz Zetot niech powie dwa słowa, bo czas antenowy Wojtek zabrał.
Raz, dwa.
Dobrze, to ja ze swojej strony powiem trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!